Siema, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie versus z Śnieżką dziewięć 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 na kopaniu, bo właśnie Śnieżka ma sto jedenasty level, a ja mam sto dziesiąty level i dzisiaj będzie właśnie taki versus między nami, bo mamy podobne levele i zobaczymy, kto jest po prostu lepszy w kopanie. No i jeszcze dopowiem to, że Śnieżka jest blisko mnie w górnictwie i mnie goni tam w topie, więc po prostu mamy podobny wynik. Jakbym nie miał górników kiedyś, Śnieżka byłby pewnie wyżej ode mnie. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem i już możemy w sumie zaczynać teraz kopać. Trochę długie przywitanie, ale nieważne, minuta właśnie nam ko- kopania minęła, ale to w sumie nieważne, może odrobimy, bo zaczniemy szybko kopać, bo po prostu jesteśmy dobrzy w kopaniu, zobaczymy właśnie, kto wygra. Ostatnio był versus z księżniczką, był on nieudany niestety, ale prawie go wygrałem, tylko że na końcu zginąłem. W sensie jakbym oddał tamte kryształy, możecie sobie obczaić ten odcinek, gdzieś tam właśnie nagrywałem odcinek, chyba miał tytuł on Pojedynek z mistrzynią kopania, coś takiego, więc sobie możecie obczaić, coś takiego właśnie nagrałem i tam był ciekawy versus z księżniczką. No i teraz sobie zbieram na laser za pięćdziesiąt, ale głupie jest to, ziomeczki, że szukałem tej wielkiej mapy, tej ogromnej mapy, gdzie można sobie pozbierać laser za sto na chillu. Szukałem tej wielkiej mapy dwadzieścia pięć minut, jej nie znalazłem. dwadzieścia pięć minut szukałem i to jest mega głupie. BlockstarPlanet powinno dać jakąś opcję, że mogę sobie wybrać mapę, bo rozumiecie, że poświęciłem dwadzieścia pięć minut na szukanie mapy, której jeszcze właśnie nie znalazłem, to jest tragedia. Dobra, to kopiemy razem. Okej, trochę szybko kopiemy, bo mamy obaj lasery za pięćdziesiąt. No trzeba teraz <laughs> uważać, żeby nie wykopać. O nie, lody. Dobra. Ej, w ogóle wziąłem zwierzaka na kopanie? Nie wziąłem. Ej, ty też nie masz zwierzaka, co? Czy, czy, czy ten, czy on poszedł do podziemi, twój zwierzak? Nie ma zwierzaka? A, no to w sumie... To w sumie spoko. Dobra, na razie oczywiście wygrywam kopanko. O jeden punkt, zobaczymy, jak na końcu to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że też wygram. Jeszcze kiedyś ze Śnieżką właśnie robiliśmy versus, już właśnie był odcinek ze Śnieżką. Jak nie widzieliście, to sobie możecie zobaczyć też, bo był odcinek, gdzie mieliśmy versus razem, ale wtedy Śnieżka miał sto dziesiąty level i ja też miałem sto dziesiąty, teraz Śnieżka wbił sto jedenasty, no i po prostu mieliśmy versusa na parkurach, kto jest lepszy, no i No i właśnie Śnieżka wygrał akurat na parkurach, ale zobaczymy, czy na kopaniu też będzie taki dobry. Mam nadzieję, że teraz właśnie tutaj odrobię to i że kopanie wygram i to by było spoko. O nie, ty już na lawy zrobiłeś to ten. To muszę szybko akcję robić, ewakuację, szybko drabina. Ej, gdzie, gdzie mam ją postawić? Zginę. No i zginąłem, no nie, tam mnie nie widziałem, no. Kurde, zginąłem, ale, ale wygrywam, wygrywam. O jeden punkt, dobra, muszę pozbierać teraz glinkę, na pewno mi coś to pomoże. Mm, teraz mam ogólnie osiemdziesiąt dwa zojny, to chyba sobie laser, znaczy laser, chyba kieszeń sobie kupię. Albo pozbieram na kieszeń za sto, zobaczymy. Ale zginąłeś, ale zginąłeś. Pewnie miałeś mało H P. Specjalnie, <laughs> haha, no na pewno tak było. Czyli, ja patrzcie, patrzcie jak ja tą y, Drabinę postawię równo. Widzicie? Równo, wszystko ide- idealnie. I tutaj są moje kryształki. Dobra, ja oddam kryształki i mogę kopać w dół. Na razie mnie wyprzedziłeś, zobaczymy, kto więcej zbierał kryształków w tamtej jaskini. Co już ze mną wygrywasz, ale o dwa, o ten, o dwa punkty. O dwa punkciki, no dobra, dobra. Jaskinia będzie, no. Oby skarb był na dwie osoby, tak jak tamten. Bo jak będzie na trzy, to będę musiał kogoś e, właśnie ogarnąć, ale nie wiem kogo. Może Olusia? Olusia by wbiła, to by było super, ale... Ale nie wiem. Wow, ej, będziemy mieć tu wyjście, nie trzeba chyba nawet dawać drabiny. PogChamp, totalny. O, widzę, że tutaj kopiesz czeluść. No dobra, ja też wykopię i... Skarb na dwie osoby, dawaj! Dawaj, skarb na dwie osoby. Już myślałem, że ten, <laughs> ha, że będziesz czeluść sobie kopał. Ale jednak nie, dobra. To możemy wykopać te czelusie razem. Jak chcesz, to o, tutaj jest jeszcze. Nie zabieraj, nie zabieram, spokojnie. <laughs> Jestem daleko od ciebie. Nie mam w planach ro- robienia czegoś takiego. Okej, nie, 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 napływ lawy zrobiłeś. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Czy uda mi się wyjść? O nie, no i zginąłem. No nie, no nie, bo... Kurde, no nie, no. Za dużo jest tych, tych, yy, jak się to nazywa, takich, jak się to nazywa, kurde, tych bel takich, belki jakieś takie wiszące. I za dużo tego było i nie wiedziałem, które to jest. No i, no i tyle. No i teraz patrzcie, już jestem w tyle. Dlaczego tak się stało? Okej, ile teraz y, ten? No i co? Przegrywam, gdy oddałem kryształy. Jaki? No nie no. Jeszcze bomby dajesz, co jest? A to piekło jest bez tego. Jakie to jest piekło? To jest z y, mitycznym dziewięć dziewięć siedem, co? Mityk? A, czyli bez legend... Nie. Ale to jest takie, gdzie można dawać bomby, czy nie? Bez lege. A wiem, że bez lege, ale czy... Czekaj, ja to zobaczę. Bo są dwa rodzaje. A dobra, to jest git, to jest git akurat. To jest git, dobra, otwieramy. Jest jeszcze ten, takie piekło z tego kamienia. I tam akurat właśnie nie ma tego. Chodzi mi tyle miejsca na bomby. Wiesz, o co chodzi? Wiesz, o które mi chodzi? Ta no, więc w sumie nie najgorzej. O, dzięki, że, że kopiesz piekło, bo ja sobie zaraz kupię laserek za czterysta. <laughs> Gdzie jeszcze piekło? Dobra, tam. Okej. Tutaj jeszcze. No w sumie nie wiem, czy kupić laser, czy bomby. Nie no, chyba laserek. Dobra, idę już po laserek. Laserek, później większa kieszoneczka, no i później bomby. No i patrzcie, znów muszę zrobić tutaj taki trik, ale teraz mi się nie udało. Patrzcie, tutaj trzeba tak skoczyć na ten... Kurde, no, no nie, bo ja zaraz zginę. A mam osiem piekieł, musi mi się to teraz udać. Wtedy mi za pierwszym razem się udało i teraz mam dwa H P, no nie. Kurde, czekajcie, ja to, ja to ogarnę.
Robię coś takiego. No i zginąłem. O, drabinę sobie dałeś. A, <laughs> bo nie chciałem ci dać drabiny, żebym, żebym ten, żebym ja musiał zmarnować zojny pewnie. Już obczaiłem. Dobra, potworny laser. No i mam też bombę dużą. Teraz z potwornym laserem to będę kopał jak król te wszystkie piekła. Wszystkie wykopię. Zaraz jak tam pójdziesz, to już żadnego nie będzie, mówię ci. Pewnie <laughs> albo już w sumie nic nie ma, bo wykopałeś wcześniej i tak nie było. <laughs> No, tak myślałem właśnie, że też tak może być. Ale może zaraz coś tutaj... O, no i jest już właśnie jedno piekło. Coś tam wyklułem, wyklułem z, z bomby piekło. Kopię sobie czeluście. Ty też masz laser za czterysta? Ty kupiłeś za dwieście, za czterysta? Ile ty zoinów musiałeś zmarnować? Co jest? No kurde. No nie, to teraz... O nie! O nie, co jest? To ty jesteś dwieście zoinów... Masz dwieście zoinów więcej ode mnie, to jest nie fair. Dobra, zaraz będę dawał bomby, to odrobię. Kurde, tu bym postawił bombę, bo patrz, tutaj bym dostał z dwadzieścia kryształów. No dobra, to może sobie zostawię to miejsce. O, tutaj jeszcze piekło, czyli jeszcze coś jest. No nie, no i, no i dał tam bombę, co za typ. Co za gość, no nie. Jaki, no nie, no. Dlaczego ja to powiedziałem? dwadzieścia, nie no, muszę uzbierać full kieszonkę, żeby mi się bomby zwracały. Dobra, mam trzydzieści dwa kryształy, więc już chyba nie nazbieram tak szczerze w tym piekle. Bo są koszmary, ale to koszmary mi się nie opłaca kopać. Tutaj jeszcze widzę jedną czeluść i teraz już lecę po bomby, ziomeczki. Dobra, Śnieżka tam już bomby daje, on jest jakimś wariatem. On zebrał sobie na laser za dwieście, za czterysta, jeszcze na bomby. Nie wiem, to jest jakiś haker, serio. No i oddałem wszystkie moje kryształy i nadal przegrywam. Rozumiecie, to i stać mnie tylko na cztery głupie bomby. I przegrywam o siedemset punktów, to jeszcze to jest do nadrobienia. No ale trzynaście minut, jak ten czas leci. Patrzcie, tutaj wydaje mi się, że będzie jakiś totalny koks drop. Patrzcie na to, no serio, koks drop, piekło jedno i jeden koszmar, no. Naprawdę, ale dobry dropik. No, super, super. Jeszcze BlockstarPlanet mnie tak rozpieszcza, że, że nie wierzę w to. O dobra, tutaj przynajmniej coś będzie dobrego. O, trzy piekła dostanę? O, takie mi się podobają. <laughs> Oj tak, oj tak. Oj tak, takie mogę dostawać. Takich chcę jeszcze więcej. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. O, i tam jeszcze piekło. I teraz chyba nie opłaca się mi kopać, tylko od razu lecieć po, po bomby. Dobra, no i co? Oddaję kryształy i mam już y, sześć bomb. Wow. Pokczam totalny. Ciekawe ile ty masz, z dziesięć pewnie już, albo piętnaście. Coś takiego pewnie. piętnaście, co? Ile? Skąd? Co? Jakim cudem? Jakim prawem? Jak to się stało w ogóle? To jest niemożliwe, to jest co? Ja mam tylko tyle, a ty masz tak dużo. No nie, jeszcze tutaj koło mnie bomby sobie stawia. Co? Idź tam, idź tam, nie, to nie, to, to nie, to nie, to spadaj stąd. Jedno H P mam, jak? Co ty robisz?
Co? Jak ty te bomby dajesz? Ty jeszcze jakieś zamachy na mnie robisz. Zwariowałeś. No i co? No ja muszę iść gdzie indziej, bo... Bo już tutaj... No nie no. Kurde, no i gdzie ja mam dać bombę i się teraz będę zastanawiał. I tracę czas. Dobra, dam tutaj. BlockstarPlanet, please? dziesięć piekieł dajcie. Please. Aha, dzięki, dzięki. Wiedziałem, że, że tak mnie kochacie. I znów będę miał mało bomb. No i ty jakieś piekła dostajesz. No co jest? Wydaje mi się, ziomeczki, że popełniłem jeden błąd na tym kopaniu, że zamiast właśnie kupić sobie lasera, nie, nie tego za czterysta, tylko na przykład mogłem sobie kupić laser za, za po prostu dwieście zoinów i resztę przeznaczyć na bomby. I wtedy bym, wydaje mi się, że już bym miał z piętnaście bomb, a tak to mam dopiero osiem, bo kupiłem, za dużo wydałem na, na kieszonkę właśnie. Kurde, z księżniczką mi dużo lepiej szło. Z księżniczką to na takiej słabej mapie mieliśmy dobre wyniki. A tutaj nawet nie wiem, czy dziesięć tysięcy zdobędziemy, ty i ja. No w sensie ty pewnie zdobędziesz, ale ze mną będzie problem. Ale ja się jeszcze nie poddaję jeszcze. Wiecie, nadzieja umiera ostatnia, więc... Więc no, ale tutaj jakieś lagi na BlockstarPlanet, bo daję, stawiam bomby i się nie stawiają. Tylko szkoda, że właśnie koszmary mamy takie słabe, że jak zaraz nie będzie miejsca w piekle, to... To to już nie będzie miejsca nigdzie. Jedno H P mam w ogóle, mogłem zginąć u góry, bo teraz... Bo teraz się boję, że zginę. Okej, tutaj może będzie dobry drop, piekło jakieś, to może będzie. O, tu jeszcze jest piekło. Wow, dobry drop nawet, dobry drop nawet, czterdzieści kryształów mam. To jest nawet git, czy jest tutaj jakieś piekło? Ucie... Co? Wziąłeś mi? Co ci wziąłem? Co ty, ty sobie żartujesz, ja ci nic nie wziąłem. <laughs> Nic nie widziałem, żeby twoje... Tu dałem? A to myślałem, że to moje resztki tutaj leżą, sorry. Już mnie nie stać, na, żeby ci oddać. I tak masz tam z dwadzieścia bomb, to, to, to wiesz. Dobra, teraz czterdzieści pięć kryształów oddaję. Ty pewnie po full kieszonkach, full kieszonkę ciągle oddajesz, a ja muszę jakąś masakra, no i mnie prześcigasz o tysiąc dwieście punktów. sześćdziesiąt oddaję, no nie, dobra, teraz mnie stać już na więcej bomb w końcu. Teraz, o, teraz mnie stać na czternaście bomb. W końcu, tylko że teraz, <laughs> teraz mnie stać, gdy już, gdzie po prostu już miejsca nie ma. Kurde, a tak nad piekłem jak będę dawał? Zobaczmy, no nie no. Czemu ja mam takie nieszczęście zawsze? Ja zawsze, ja nie mogę. O, dobra, coś tutaj dropi jeszcze. Nie mam, wszystko wybombowałeś. No ty wszystko wybombowałeś. O, dobra, jeszcze na koszmarek coś zostaje. Ale też masz jakieś takie lagi na B S P trochę, czy nie? Jak dajesz bomby czasem. Nie, bo ty, no, ty wszystko zniszczyłeś. Nie masz lagów? No i widzisz, ja mam jeszcze lagi tutaj. Tak z, z plus pięć tysięcy na koniec sobie dodam, bo mam lagi. Żeby było uczciwie. Ja mam tutaj lagi, to wiesz.
To ciężej jest na lagach. Okej, no i co ja tak szybko bomby daję, że nie mogę dawać bomb, bo... Bo jest ten, bo jest limit. Bomb, dobra, no i... Tak, <laughs> gram na laptopie za osiemset złotych, no to wiesz, no, ale możesz nie mieć lagów na takim laptopie, a ja mam lagi. No właśnie, ty nie masz lagów, no to co z tego? On jest do pracy, no ale ci nie laguje, to wiesz. Ale zacina. <laughs> Haha. No to dobra, to nie wiem, zobaczymy na końcu, jaki wynik będzie, to później sobie ileś tam dodam i zobaczymy. Nic nie dodajesz, jak to nic? Tak z tysiąc, dwa tysiące, może trzy, zobaczymy. Ja też mam lagi, prawda? A nie no, bo przed chwilą jak się pytałem, czy masz lagi, to mówiłeś, że ten, że nie masz. Więc wiesz, więc ci nie dodajemy. No i dobra, i oddałem kryształy, no i jestem tysiąc dziewięćset... Yy, tysiąc, co? Tysiąc, ile? Czekajcie, bo już się pogubiłem dzisiaj. tysiąc sześćset punktów mam mniej i zostało bardzo mało czasu. I teraz jeszcze oddałeś i jestem dwa tysiące czterysta punktów w tyle, więc <laughs> no jestem totalnie w tyle. Ale cztery minuty, no i nie no, w sumie już przegrałem tak szczerze, już przegrałem. Nie no, no już na pewno przegrałem, <laughs> no w sumie, no nie ma co tutaj już się oszukiwać tak szczerze. No już cztery minuty, yy, piekło wysadzone. No już co, no nie. Gdzie ty dajesz, no, gdzie ty dajesz te bomby w ogóle, co ty? Jakoś dziwnie, na jakimś poziomie dziwnym, siedemdziesiątym. Na snach jest dużo dropów, no niby tak, ale jakieś sny to, to są takie słabe. dziesięć z bomby, to czekaj, dziesięć z bomby dostajesz, to po przeliczeniu ile sny dają? I jeden sen daje siedem zoinów? siedem chyba? A, no to w sumie bomba ci się zwraca, no to w sumie nawet się opłaca, bo mi się trochę nie zwraca. I na pewno dostajesz te dropy szybciej niż ja, bo ja dostaję z jednej bomby ile? No, trzy kryształy. No nie no, trzy minuty zostało. Dobra, teraz lecę do góry, Le- lecę, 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 lecę. Możecie napisać, z kim bym mógł zrobić właśnie versusa jeszcze, bo muszę chyba... <laughs> Muszę jakiś teraz sobie wybierać rywalów na niższym poziomie, bo ostatnie versusy to... <laughs> to z każdym przegrywam. Ja, nie, ty Śnieżka jesteś za dobry. Ja przegrałem z tobą na parkurach, teraz na kopaniu muszę sobie jakiś takich łatwiejszych rewanszyk, no to może kiedyś będzie. No jak chcecie taki rewanszyk, to wie, wiecie, stawcie łapkę w górę, no bo ja nie mogę, bo w sumie, no... Może sobie teraz wezmę jakiegoś takiego słabszego osobnika, który jest słabszy w kopanie i właśnie ten, ja jestem słabszy. No, taki słabszy, że ze mną wygrywasz, no. Taki słabszy, o sorry, sorry, zabrałem. Tak sobie leżały, że sobie wziąłem. Na przykład takiego stroka będę pewnie musiał za niedługo wziąć, bo on jest na bardzo niskim poziomie. I taki strok wydaje mi się, żeby był dobry na po prostu wygraną. No będzie zacięta <laughs> rywalizacja. No ale tak szczerze, <laughs> nie no, jakby Strok ze mną wygrał, to ja nie wiem, co bym zrobił. Usunąłbym konto w BlockstarPlanet i elo, już bym w to nie grał, tak szczerze. No i gdzie mam dać jeszcze bomby? No kurde, dwadzieścia sekund. Z tymi Fredami z Gredami. <laughs> A no pamiętam. Były kiedyś kopania Fredy z Gredy. Możecie napisać, czy pamiętacie Fred z Gredy właśnie.
Okej, okej, dobra, to co? To trzeba szybko robić akcję, ewakuację, ubikację. Szybko, szybko. I teraz gdy oddam kryształy, to wygram, mówię wam. Gdy oddam kryształy, to wygram. I dodać kryształy. Szybko, szybko, let's go, let's go. Pyk, tutaj skaczę. Skaczę sobie jak Zigzag McQueen, tutaj lecę. Tłoki złotą kietę. Lecę, lecę, czekajcie, dobra, cyk. Mm, do góry. Szybko, szybko, oddaję kryształy, lecę, lecę. Tutaj po drabince. Kurde! Uuu! Sorry, sorry za te okrzyki. Ja lecę, lecę. Lecę oddać. Nie zabijaj mnie tam jak coś. Dobra, nie zabiłeś mnie. Co? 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 Nie prześcigłem cię, gdy oddałem kryształy. Ale dobra. Dobra, i tak jestem dobry, bo miałem lagi, to sobie doliczę dwa tysiące, czyli ja mam dwanaście tysięcy sześćset czterdzieści cztery, a ty dwanaście, <laughs> widzisz mnie? Nie, nie. Ej, bez kitu, bo ty masz tego skina, widzisz mnie. No i dobra, wygrałem to kopanko, więc jak chcę... <laughs> Więc jak chcecie rewanż z Śnieżką, bo wygrałem rozgrywkę, bo miałem lagi, to sobie plus dwa tysiące dodałem, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie, czy chcecie taki rewanżyk. Wygrałem, więc fajne kopanko. <laughs> Ja wygrałem? Nieprawda. Jeden K miałeś to liczyć? No dobra, no dobra, wygrałeś. <laughs> No oszustwo, no dobra. Śnieżka wygrał, ale jak chcecie rewanż z, z Śnieżką kiedyś, to, to wbijajcie łapki w górę i napiszcie w komentarzu. Napiszcie, czy chcielibyście jeszcze właśnie ze Strokiem taki versusik. Jak przegram z Strokiem, to usuwam konto w BlockstarPlanet. No i co, łapka w górę, subik wraz z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!